Impresja trzy. Dom zapuszczony. Nic nie gotowe. Płakała bez przerwy. Na pewno wróci. Zapewniały koleżanki, choć nikt nie dawał znaków życia. Przed zmrokiem wszystkie dzieci trafiały do rodziców. Mamo, nie przesadzaj. Znowu wymyślasz. Naiwne pragnienie. Chcieli tylko biegać na dworze. Każdy w ich wieku kolekcjonował przygody. Kradzież jabłek sąsiada, podglądanie sierot z bidula. Oni nie mogli. Lękliwi mieszkańcy w zwykłych gestach znajdowali szaleństwo. Rzeźnik za tym stoi. Listonosz ze skórzaną torbą milczy. Aptekarz też dziwny, niby pomocny, chociaż skryty. Relacje przestały mieć znaczenie. Demonstracyjnie odpychała ręce. Polecono medyka, specjalista. Amputował kończyny, sporządzał rtęciowe wywary, skutecznie wypędzał zmory. Orzekł stanowczo: histeria, uzdrowimy szybciutko. Blaszany stolik, łańcuchy. Cios rozpalonym żelastwem między nogi. Krzyk wypełnił ściany, mury kliniki zadrżały. Kobiecy punkcik zwęglony spopieliło troski. Proszę bardzo, zabieg darmowy. Szlachcic we fraku. Szukał okazji. Zagubiona owieczka, kto właściwie je liczy. Umiem czarować, szeptał. Nieborak przepadał nagle. Teatralny uśmiech, słodycz. Gładka robota. Cierpliwość nagradza sowicie. Laboratorium na obrzeżach miasta. Probówki, roztwory, nowe życie. Zwolniona blokada wtłoczyła elektryczną iskrę. Anonimowi chłopcy tracili niewinne kształty. Czarne futro, ostre kły, niepojęta istota wkroczyła do gry. Wilkołak diabelską mocą natchniony. Plądruje lasy, ograbia karawany. Dźwięk fletu strofował ogara. Armia słucha generała. Łagodny ton instrumentu perfekcyjnie zastąpił troskę matki. Zorganizowaliśmy obławę, widły, pochodnie. Dość strachu. Jeśli nie teraz, to kiedy? Przemówił kowal. Smolistą noc rozdarł ogień. Reszty nie pamiętam.
Włochata łapa rozłupała czaszkę, wspomina świadek. Cyrulik wywiercił otwór. Kieł spustoszył wnętrze. Myślałem, że to koniec, jednak wciąż oddycham, choć inaczej. Zawieszony między wymiarami. Bezkresna mgła nad umysłem. Tyle nieskładnych myśli. Brak słów, rozstrajał doszczętnie. Nie ma syna, żony. Własne ciało zdradziło. Kupa mięśni, obce naczynie. Mimo chęci ruchu zwiotczało. Wróżka Samara gładzi szklaną kulę. Ratunek przepadł. Naukowiec zadrwił okrutnie. Eksperymentami wytrącono balans. Mityczne istoty rozrywają tkanki, konsumują dusze. Chowajcie dobytek. Lepiej wymazać wspomnienia. Niepotrzebnie szpecą. Cierpienie rozda nowe. Szponiaste palce wyczuwają koszmary. Nawet dla nich włochaty zwierz za silny. Jest coraz gorzej. Wstrzymano ruch miejski. Obcy plotkują. Zaraza. Ustał handel. Spichlerze topnieją. Głodnym puchną brzuchy. Brudne miski nasiąkają łzami. Wiejskie baby składają ofiary. Najpierw cielaki, bydlęca krew mord zdławi. Kłamstwa. Następne pod nóż szły niemowlęta.